Na szlakach wodnych, niedaleko od Bałtyku, leży Elbląg. Niegdyś miasto portowe, dziś ważny ośrodek przemysłowy, stolica województwa. Brama targowa oraz inne zabytkowe budowle świadczą o wielowiekowej historii Elbląga. Plan miasta wytyczony w roku tysiąc dwieście trzydziestym siódmym na niezamieszkałym jeszcze terenie znów ożywa w pracach architektów i budowniczych. Druga połowa trzynastego i wiek czternasty to okres ożywionych stosunków gospodarczych z Pomorzem, Kujawami, Mazowszem, Wielkopolską i Malopolską. Okres gospodarczego rozkwitu i przodującej roli Elbląga w handlu morskim. Uciskany i krępowany przez konkurencyjną działalność handlową zakonu krzyżackiego, traci Elbląg przodującą pozycję na rzecz Gdańska. Nadal jednak odgrywa ważną rolę w gospodarczym i politycznym życiu Polski. Dziś wszyscy kojarzą Elbląg z Zamechem. Zakłady mechaniczne imienia Karola Świerczewskiego Zamech stały się synonimem miasta. Ponad osiem tysięcy ludzi tworzy tu podstawowe urządzenia dla cementowni, górnictwa, hutnictwa, przemysłu maszynowego, stoczniowego i energetycznego. Ciężkie przekładnie zębate, istotny element urządzeń napędowych, to jedna ze specjalności Zamechu. Dosłownie więc i w przenośni robotnicy Zamechu wprawiają w ruch machinę polskiego przemysłu. Produkcję niektórych wyrobów podjęli pierwsi i pozostali w niej jedyni. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym zbudowali pierwszą polską turbinę parową. Miała moc zaledwie czterystu pięćdziesięciu kilowatów. Karzełek w porównaniu z turbinami o mocy setek megawatów produkowanymi tu obecnie. Po dwudziestu pięciu latach z pracy zamechowskich turbin kraj czerpie już połowę produkowanej energii elektrycznej. Turbiny parowe, energetyczne, ciepłownicze i przemysłowe oraz inne liczne wyroby Zamechu znane są w ponad pięćdziesięciu krajach.
Śrubą okrętową wykonaną w Zamechu jest napędzany rudowęglowiec Soldek, pierwszy pełnomorski statek zbudowany przez polskich stoczniowców. Zacieśnia się współpraca zamechowców ze stoczniowcami. Śruby okrętowe o skoku nastawnym, stery strumieniowe i wiele innych elementów produkuje Zamech dla przemysłu stoczniowego. Turbinowy napęd statków oznacza dla zamechowców rozpoczęcie produkcji turbin okrętowych i znów, jak przed wiekami, uczestniczy Elbląg w budowie polskiej floty morskiej. Wiele dokumentów świadczących o morskich tradycjach miasta i o jego historii znajduje się dziś w Elbląskim Muzeum. Akt lokacyjny z tysiąc dwieście czterdziestego szóstego roku, przyznający Elblągowi ograniczone prawo lubeckie. Ludność tworzą kupcy i rzemieślnicy. Miasto założone na prawym brzegu rzeki Elbląg szybko się rozwija i rozbudowuje. Po stronie wschodniej wyrasta nowe miasto, a na przeciwległym brzegu rzeki wyspa Spichrzów. Ziemno-ceglane fortyfikacje zbudowane w czasie najazdów szwedzkich zespoliły stare i nowe miasto oraz wyspę Spichrzów w jeden system obronny i na długie lata ukształtowały sylwetkę Elbląga. Portowy charakter Elbląga podkreśla wizerunek kogi na najstarszej pieczęci miejskiej. Od piętnastego wieku tarcza z dwoma krzyżami jest godlem miasta. Ten herb widnieje na monetach bitych w miejskiej mennicy. Menniczego prawa udzielił Elblągowi Kazimierz Jagiellończyk. Na polecenie Zygmunta Augusta elbląska stocznia w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym rozpoczyna budowę pierwszego polskiego okrętu wojennego dla floty królewskiej. Był nim galeon Smok. Kosztował siedem tysięcy sześć złotych i trzy grosze. Budowa trwała dwa lata. Zachowały się kroniki, panegiryki i obrazy upamiętniające wizyty królów w Elblągu. Przyjmij, królu, miasto, które przywrócone królestwu dumnie wznosi ku gwiazdom głowę, piękniej od tego wizerunku, napisał malarz, dedykując obraz Władysławowi czwartemu wizytującemu Elbląg. Złożenie hołdu Stanisławowi Augustowi upamiętnili Elblążanie sztandarem ufundowanym przez cechy kupców i rzemieślników, a kronikarz zanotował: przeżywało to miasto długo oczekiwaną radość, zdać się przez uroczysty hołd jego królewskiemu majestatowi Polski, naszemu najłaskawszemu królowi i panu, i móc złożyć z serdeczną radością przysięgę swojej wierności.
Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. W ruinach Elbląga, ukryty w jednej ze ścian dzisiejszego zamechu, przetrwał sztandar hołdowniczy, świadek przysięgi Elblążan złożonej ostatniemu królowi Polski. Dobra wróżba dla miasta, które zawsze wiernie trwało przy Rzeczypospolitej.
Elblągu. My, Elblążanie, obchodzimy rocznicę naszego wyzwolenia. Szanowni zebrani, otwieram uroczystą sesję Miejskiej Rady Narodowej poświęconą tej rocznicy.
Przedstawiciele miasta Elbląga, towarzyszki, towarzysze, obywatele i obywatelki. Miasto przeżywa dziś wielki dzień. Z okazji trzydziestolecia Polski Ludowej Rada Państwa na wniosek Biura Politycznego Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej nadała miastu za wybitne zasługi i wkład w rozwój całej Polski, odbudowę miasta, Order Sztandaru Pracy pierwszej klasy.
Szanowni towarzysze i obywatele, odznaczenie naszego miasta Orderem Sztandaru Pracy pierwszej klasy w dniu jubileuszu trzydziestolecia jego wyzwolenia i odrodzenia w Polsce Ludowej witamy my, ludzie pracy, pionierzy jego odbudowy i rozbudowy, ze szczególnym uczuciem dumy i wzruszenia. Duma wynika z faktu wysokiego uznania naszego trudu, uznania dla miasta i jego mieszkańców za wysokie osiągnięcia społeczno-ekonomiczne, w których każdy pracujący obywatel Elbląga odnotowuje swój udział.
Elbląg roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego.
Chciałabym, aby balkony były większe od dzisiejszych i ozdobione igielitem.
Chciałabym, żeby były ulice na słupach, żeby było na każdym domu jedno lotnisko, żeby było zoo.
W nocy Elbląg zabłyśnie kolorowymi i pięknymi neonami, a w parku będzie mnóstwo kwiatów.
Będą zbudowane podziemne metra, którymi będą jeździły pośpieszne pociągi.
Będą też piękniejsze podwórka i na pewno nie będzie wojny.
Wyobraźnia najmłodszych Elblążan przeobleka realne kształty w planach architektów i plastyków. Drogę od planów do faktów skracają mieszkańcy Elbląga pracami społecznymi. Nowe arterie komunikacyjne, zieleńce, pomnik odrodzenia wzniesiony na placu Zgromadzeń Ludowych. Świadectwa społecznego zaangażowania i ofiarności Elblążan. Spośród innych miast wyróżniają Elbląg formy przestrzenne, wynik współdziałania robotników z plastykami. Jedna z wielu inicjatyw kulturalnych Elbląskiego Laboratorium Sztuki, jakim jest Galeria L. Dom kultury, teatr, kino, dyskoteka stwarzają szerokie możliwości spędzenia wolnego czasu.
Dali jej słonika?
Dali.
Tej starej lokomotywie słonika?
Tej starej lokomotywie.
A więc anarchiści mają rację!
Co?
Tylko nie kłóć się ze mną, żeby takiej biżuteryjnej karuzeli dawać słonika!
Ale...
Miałam dość tego już za wiele!
Przestań! Przestań! Bo czym jest okapi, jeśli nie ziszczeniem się greckich mitów o syrenach, pół rybach, a pół kobietach, o centaurach i bazyliszkach, o wszystkich tych chimerach, które w jednym ciele łączą wiele gatunków. Okapi. A przecież ty jesteś niewydarzona. Jota w jotę nasze dziwadło. Antylopa, żyrafa, koń, zebra. Cały zachwycający galimatias.
Chlubą miasta jest Orkiestra Symfoniczna Elbląskiej Szkoły Muzycznej. Do Ostródy droga statków Białej Floty wiedzie kanałem elbląskim przez unikalne pochylnie. Przez Zalew Wiślany docierają Elblążanie do Krynicy Morskiej. Atrakcją Elbląga jest też stadnina koni w pobliskich Kadynach. Amatorzy konnej jazdy wolne chwile spędzają tu w siodle.
Ma Elbląg urocze i atrakcyjne tereny. Problem sobotnio-niedzielnego wypoczynku można więc uznać za rozwiązany. Pozostaje troska o zwiększenie ilości miejsc pracy dla kobiet. Wiele elblążanek zatrudnia spółdzielnia Plastyk. Produkuje walizki, torebki, nesesery, odzież i galanterię skórzaną, a w kraju jest prawie nieznana. Paryski Dior, nowojorski Bloomingdale i Aleksander, moskiewskie domy towarowe to główni odbiorcy spółdzielni, odznaczonej na międzynarodowych targach lipskich złotym medalem. Na rynek krajowy trafia zaledwie półtora procent produkcji tego zakładu. Za to zakłady przemysłu odzieżowego Truso, producent doskonałej bielizny nocnej, znane są w całym kraju. Nie każdy jednak wie, że Truso to nazwa osady rzemieślniczo-handlowej dawnych Prusów. W pobliżu tej osady Krzyżacy wznieśli zamek, punkt wypadowy dla dalszych podbojów. Obok zamku powstało miasto Elblągiem zwane. Dzisiejsze Truso produkuje miliony kompletów bielizny nocnej i zatrudnia prawie trzy tysiące osób, głównie kobiet. Zakłady imienia Wielkiego Proletariatu stawiają Elbląg na drugim miejscu po Radomsku w produkcji mebli. Meble idą na rynek krajowy, natomiast specjalnością eksportową są obudowy maszyn do szycia. Rozbudowują się i modernizują elbląskie zakłady naprawy samochodów. Wyspecjalizowane w kapitalnych remontach przywracają sprawność autobusom S A N, kursującym na trasach całej Polski. Dzięki inicjatywie i ofiarnej pracy Elblążan suma trzech miliardów złotych przyznana miastu uchwałą rządu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku nie została zaprzepaszczona. Wykorzystano ją w pełni na modernizację przemysłu, urządzeń komunalnych oraz na budownictwo mieszkaniowe i towarzyszące.
Przyspieszeniu budownictwa mieszkaniowego wydatnie pomoże nowa fabryka domów. Oby pomogła jak najszybciej, bo głód mieszkaniowy w Elblągu wcale nie mniejszy niż w innych miastach. Szybko rozwijający się Elbląg potrzebuje fachowców. O to też miasto zadbalo. Ponad dwadzieścia szkół podstawowych, szkoły zawodowe, technika, licea i filia Politechniki Gdańskiej dają elbląskiej młodzieży szansę zdobycia wiedzy i konkretnego zawodu. Szansę dla swojej produkcji dostrzegł też w Elblągu nasz przemysł motoryzacyjny. Zakłady armatury samochodowej są filią fabryki samochodów osobowych. Produkują detale i wyposażenie wnętrz samochodów Fiat sto dwadzieścia pięć P. Elbląg, ośrodek przemysłowy ściśle związany z najważniejszymi działami naszej gospodarki, ma w nowym planie pięcioletnim wielkie szanse dalszego rozwoju. Czy je wykorzysta? O tym zadecydują sami Elblążanie.